Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na www.heiro.pl. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. www.heiro.pl. Bądź pewny, czym pakujesz.
Bardzo gorąco i serdecznie witamy w kolejnym odcinku magazynu Heiro TV, cyklicznego magazynu, w którym opisujemy życie klubu sportowego, zawodników tworzących klub, a także działaczy, bez których całość na pewno nie mogłaby prosperować. Dzisiaj pierwszym gościem Jakub Łeski, A-klasowe Heiro Rzeszów. Witamy Cię serdecznie.
Witam.
Kuba, przygodę z piłką zaczynałeś w Lubaczowie, potem były Oleszyce, Stary Dzików. Od sezonu 2019-20 pojawiasz się w ekipie Heiro Rzeszów. Jak to wszystko się zawiązało, że ten Rzeszów gdzieś na Twojej drodze się znalazł?
No przede wszystkim studia tutaj odegrały dużą rolę, no bo w 2016 roku zacząłem studia, skończyłem tą ekonomię. No i już wtedy szukałem sobie tutaj jakiegoś klubu, jeszcze sezon pograłem w Lubaczowie na dojazdach, jednak te 100 km trochę no było taką przeszkodą, no dojeżdżać na treningi plus w weekendy mecze. No więc szukałem sobie tutaj czegoś na miejscu. Przez pewien okres czasu tak samo było tam otarcie o JKS Jarosław, trzecią ligę, ale skończyło się jak się skończyło, że nie zadebiutowałem tam w sezonie ligowym. Natomiast no już od 3 lat stricte tutaj Rzeszów okolice, a w Heiro tylko, znaczy w momencie, kiedy powstała już sekcja piłkarska, to się pojawiłem i z jakimiś tam mniejszymi lub większymi sukcesami się udaje grać do dzisiaj.
Jak tamten okres wspominasz? Czy to była taka prawdziwa lekcja życia, tego futbolowego dla Ciebie w tamtych klubach?
Mówisz o klubach.
Poprzednich przed Heiro.
No tak, no była lekcja tego futbolowego życia, można tak powiedzieć, to bardzo fajnie ująłeś. Natomiast no, w Lubaczowie stawiałem swoje te pierwsze kroki od tak naprawdę najmłodszych lat, od 8-9 roku życia. Ta szkoła, można powiedzieć, takiego futbolowego życia przyszła jednak trochę później. No, w seniorskiej piłce zaczynałem w Lubaczowie, potem była ta A-klasa w Dzikowie, lubaczowska A-klasa w Czarnych Oleszyce. No to jednak było trochę czuć różnicę w poziomie między okręgówką a klasą. Natomiast ja jestem takim zawodnikiem, który jednak lubi w tą piłkę pograć. Niekoniecznie mam jakieś atuty bardzo fizyczne, natomiast technicznie nie odbiegam. Przynajmniej tak mi się wydaje. No to i właśnie ta klasa okręgowa to już jest takie coraz większe szanowanie piłki, gra w piłkę i właśnie w klasie okręgowej tak można powiedzieć piłkarsko dorastałem.
Występujesz na pozycji środkowego pomocnika. Wielu mówi, że Twoim znakiem rozpoznawczym są bardzo precyzyjnie bite rzuty wolne. Ale nie obce ci jest uderzenie również z dystansu. Przekonali się o tym m.in. gracze z Bratkowic podczas meczu sparingowego.
Tak, dokładnie. To akurat ta pozycja no, wręcz wymaga tego, żeby to uderzenie było. Więc no jak najbardziej. To gra, mój styl gry opiera się na tym, że lubię właśnie wymieniać dużo piłki, dużo się pokazywać, grać z pierwszej, drugiej piłki. No ale też jeśli się nadarza okazja oddać strzał z 20, 25, 30 nawet metra. A jeśli chodzi o te rzuty wolne, rzuty rożne, to akurat jestem wytypowany w Heiro do tego, żeby je wykonywać. No, wolne jak najbardziej się udają, chyba 3 bodajże bramki bądź 4 w tamtej rundzie się udało z tych wolnych strzelić.
Pracujesz nad tym gdzieś tak specjalnie? Gdzieś po treningach zostajesz, żeby coś doszlifować?
Szczerze nie, kiedyś bardzo mocno nad tym pracowałem. Po treningach zostawałem nawet pół godziny, godzinę czasu z bramkarzami i strzelaliśmy sobie te wolne. Natomiast w tym momencie no już niestety nie ma na to czasu, no ale na treningach staram się no, kilka razy więcej umieścić sobie tą piłkę i wykonać parę tych strzałów.
W przyszły weekend zagracie ostatni z planowanych sparingów, test meczów, przynajmniej tych, o których wiemy. Czy można po nich już teraz powiedzieć coś więcej i faktycznie, czy można myśleć o takim realnym włączeniu się w walkę o awans?
Myślę, że jak najbardziej tak. No, nie ma co ukrywać, że w każdym meczu chcemy wygrać, zdobywać 3 punkty. No i wiemy, że stać nas na to. No, pokazujemy poziomem naszym piłkarskim, że jest na bardzo wysokiej jakości ten nasz futbol. Biorąc pod uwagę tą drużynę, z którymi gramy, tak, na co dzień w naszej lidze. No i myślę, że ten awans no, na pewno łatwo nie będzie, ale na pewno włączymy się i tym drużynom z czuba będziemy się starać urywać punkty w meczach bezpośrednich.
Zwykle po pierwszej rundzie ta druga okazuje się cięższa. Rywale was już mniej więcej poznają, wiedzą, na co stać. Czy myślisz, że podobnie będzie i tym razem w waszym przypadku w tej rundzie rewanżowej?
Myślę, że może tak być, że rywale wiedzą, że jesteśmy drużyną, która lubi grać w piłkę, lubi tą piłkę posiadać. Być może to też wynika z tego, że Heiro wywodzi się, jakby nie patrząc, z futsalu, gdzie ta rozgrywka jest trochę inna i troszkę tak jakby ta filozofia się przekłada też na piłkę na trawie. No i ten styl gry, no nie ma co ukrywać, trochę też odpowiada przeciwnikom A-klasowym, którzy bardzo często opierają swoją filozofię gry na grze siłowej, grze do przodu, tak zwana gra, nie wiem, na napastnika jednego na lagę, można tak to nazwać, na aferę, otóż to.
Na aferę tak zwaną.
Jeśli chodzi o nas, preferujemy trochę inny styl. No przeciwnicy lubią taką grę, no bo zazwyczaj ten jeden, dwóch zawodników zostaje z przodu, ale czy to będzie jakieś bardzo kluczowe w tych meczach? Wydaje mi się, że nie, że to bardziej będzie zależało od nas, bo jednak w każdym meczu pokazują to sparingi, pokazuje to zeszła runda. Tak naprawdę w wygraniu meczów, tych, których aktualnie gramy, możemy przeszkodzić sobie my sami, po prostu niewykorzystanymi sytuacjami, bo nad tym na pewno musimy jeszcze popracować, żeby te takie pewniaki stuprocentowe wykorzystywać, no bo zazwyczaj mamy ich w trakcie meczu 7, 8, 9 sytuacji, a wykorzystujemy 2, 3, to jest trochę za mało.
Mecze, wyniki to jest to, co oczywiście kibice uwielbiają, a w waszym przypadku wygląda to całkiem nieźle z tym topem A-klasy. Nieznaczna porażka z Plantatorem, remis ze Strzyżowem na ich terenie, gdzie graliście bardzo mocno przetrzebieni wtedy, jak chodzi o skład. Myślę, że jest to chyba, może się zgodzisz, dobry prognostyk, gdzie tu praktycznie chyba już wszystko jest jeszcze możliwe.
No dokładnie, tak jak powiedziałeś, jeśli chodzi o Wisłok, to był taki jeden z meczy, gdzie rzeczywiście ta szala zwycięstwa mogła się przeważyć na jedną, na drugą stronę. Był to mecz taki wyrównany piłkarsko. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe ekipy, no mieliśmy w każdym meczu przewagę, jeśli chodzi o wykreowane sytuacje, jeśli chodzi o posiadanie piłki. Tak naprawdę jedyną rzeczą, którą nam brakuje, to jest wykorzystywanie tych sytuacji. Więc jeśli ten element poprawimy, to jesteśmy w stanie z każdą drużyną zdobyć 3 punkty.
No i ten wspomniany Strzyżów będziecie mieli na własnym terenie w rundzie rewanżowej. Myślę, że jest to spory handicap dla Heiro.
No zdecydowanie. Przede wszystkim dlatego, że będziemy grać na murawie najprawdopodobniej ze sztuczną nawierzchnią. No jest to dla nas atut, no bo na takiej murawie na co dzień trenujemy. Wiadomo, że większość drużyn z tej ligi, w której aktualnie gramy, no nie ma możliwości trenować na takiej murawie, więc jest to na pewno jakiś dodatkowy plus. Natomiast pokazaliśmy, że też na naturalnej nawierzchni sobie z nimi radzimy, więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie ok.
No i być może teraz Wam uda się ustalić dla Was wygodną godzinę rozgrywania spotkania, bo wiem, że tam wtedy też doszło do jakiejś kuriozalnej sytuacji. Ta godzina i basta, tak? Nie ma możliwości ruchu ani w lewo, ani w prawo. O tej gramy i idziemy do domu.
No dokładnie tak było. Wielu zawodnikom było to nie na rękę, no ale to już historia.
Angażujesz się rokrocznie w akcję charytatywną, czyli odchodzimy troszkę od tematyki sportowej. Od 3 lat prowadzona jest ta akcja w okresie świątecznym. Jak odrobiłem lekcję, ma ona na celu wyposażenie placówek Domu Dziecka przy ulicy Nizinnej w Rzeszowie w niezbędne środki czystości i produkty do pielęgnacji. Do tej akcji również dołącza się bardzo ochoczo Heiro Rzeszów. Powiedz, skąd taka inicjatywa powstała?
Powiem tak, ta akcja już nawet czwarty czy piąty rok, od 3 lat jest bardziej to nagłaśniane, natomiast w naszym gronie współpracowników w firmie, z którą współpracujemy, No staramy się po prostu, żeby nasza praca miała też nieco większy wymiar poza takim wymiarem czysto, nie wiem, finansowym, ekonomicznym, żeby po prostu dawała też coś więcej społeczeństwu, można tak to nazwać. Bardzo fajnie się przyjęła ta akcja i widzieliśmy, że dużą chęć pomocy oprócz nas ma też wiele innych osób. Między innymi tutaj ukłony w stronę Heiro, gdzie bardzo nam pomogli przy zbieraniu ostatnich dwóch edycji. No i bardzo fajne kwoty udało się zebrać dla tego domu dziecka. W tamtym roku było to bodajże 14 czy 15 tysięcy złotych. To tak naprawdę było zaopatrzenie na cały rok właśnie w tego typu produkty. No, gdzie w tym roku, pamiętam, jak przyjechaliśmy, to pani po prostu, jak nas zobaczyły, że znowu chcemy im pomóc, no to takie oczy się trochę zaszkliły. Więc no, fajne to jest po prostu dla, jak się widzi coś takiego, taką wdzięczność w oczach drugiego człowieka, to tak podnosi na duchu. No i z tego miejsca no, gorąco polecam coś takiego robić. Jeśli sami nie dajecie rady albo po prostu nie macie takiej weny, żeby tworzyć takie akcje, to po prostu się dołączajcie.
Wiesz, że w obecnych czasach jest to mało popularne, bo teraz tonącemu robiono by zdjęcia albo też nakręcano by filmy telefonem, a niekoniecznie podano rękę.
No, zgadza się, no być może tak jest, natomiast ja staram się tutaj trochę odbijać od tego, co jest jakoś bardzo na topie, a działać tam, gdzie mogę i siać dobro tam, gdzie mogę.
Kuba, czego można życzyć Ci przed startem rundy rewanżowej? Tobie, a także całemu zespołowi.
Przede wszystkim zdrowia, żeby kontuzje się nie przytrafiały, żeby nas unikały. Jak będzie zdrowie, to prawdopodobnie będzie też dobra gra. Jeśli chodzi o mnie, ja sobie sam życzę dużej ilości występów. Jeśli będą występy, to podejrzewam, że bramki też będą. Natomiast nie patrzę tutaj w żaden sposób na siebie, na jakieś tam indywidualne statystyki, liczy się zespół. Zespołowi przede wszystkim jak najlepszej gry, no i awansu.
W takim razie dołączamy się do tych życzeń. Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem był Jakub Łeski, A-klasowe Heiro Rzeszów. Dzięki, że byłeś razem z nami.
Dziękuję.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na www.heiro.pl. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. www.heiro.pl. Bądź pewny, czym pakujesz.
W drugiej części magazynu Heiro TV moim Państwa gościem Łukasz Krawczyk, prezes Heiro Rzeszów. Panie prezesie, witamy serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Zaczynamy od tematu, który myślę w tym momencie jest tematem dominującym, jak chodzi o Heiro. Stadionowa nazwa, która od pewnego czasu pobrzmiewa w uszach wszystkich tych, którzy interesują się Waszą działalnością, tym wszystkim, co z Wami związane.
Potężne przedsięwzięcie przed klubem. Zdradźmy trochę szczegółów, jak to wszystko wygląda, z czym to się w ogóle je.
No tak, projekt jest bardzo ambitny, wieloetapowy można powiedzieć, bo wiadomo, że wszystkiego naraz nie zrobimy. Natomiast chcemy przy Stadionowej, gdzie tam ponad 15 lat temu było planowane już boisko, stworzyć coś na kształt takiego małego, powiedzmy, małej takiej strefy sportowej, gdzie byłoby właśnie to boisko piłkarskie, boisko do beach soccera, plac zabaw i dwa takie mniejsze jeszcze boiska. No i pewnie to wszystko, te boiska trawiaste, no pewnie sztuczna trawa będzie potrzebna, bo warunki gruntowe są jakie są, ale nie na tym się skupiamy, chcemy coś fajnego tam stworzyć i mam nadzieję, że tak będzie.
W sieci pojawił się nie tak dawno filmik, bardzo żartobliwy, fajnie zmontowany, który przedstawia nam lokalizację pod planowany obiekt, nawet kompleks, tak bym to ujął. Żywo na myśl przychodzi tutaj tekst piosenki, tu na razie jest Ściernisko, ale będzie San Francisco. Myślę, że chyba w tym kierunku idziemy.
Chciałbym, żeby tak było, ale projekt, jak mówię, jest dosyć, no jest sporym wyzwaniem, tak? Tutaj też pewne jakieś finansowanie z miasta będzie potrzebne. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy, bo jak wiemy, będzie zmiana prezydenta. Mam nadzieję, że będzie przychylny takiemu naszemu zapałowi, tej inicjatywie. No bo myślę, że to jest miejsce, gdzie właśnie brakuje takiego obiektu sportowego, jeśli chodzi o mapę Rzeszowa. No ale mam nadzieję, że będzie to San Francisco, tak w cudzysłowie oczywiście, że stanie się to miejsce za jakiś czas oczywiście, bo wiem, że troszeczkę czasu potrzeba, ale że będzie tam obiekt, z którego no, nie tylko ja będę dumny, no i będzie służył no nie tylko klubowi, ale i mieszkańcom przede wszystkim.
Zwartą ekipą ruszyliście w teren. Lati za kamerą pokazuje kolejne swoje zdolności. No właśnie, skąd to się wszystko w ogóle wzięło? Skąd ten pomysł takiego filmiku, ta koncepcja? Bo tam czuć było dużo spontaniczności, ale dla tych z Państwa, którzy jeszcze tego filmu nie widzieli, polecamy, bo naprawdę ubaw jest popachy.
Znaczy, powiem, myślę, że nie ma tutaj za bardzo co jakiś zbyt poważnie do tego tematu podchodzić, jeśli chodzi właśnie o taką otoczkę, bo chcemy jednak też pokazać, że my jesteśmy po prostu osobami z pasją czy do piłki nożnej, futsalu, beach soccera, ogólnie do sportu. No i jeśli chodzi o sam film, też chcieliśmy tak troszeczkę na luzie, tak, z dystansem pokazać, że czeka nas bardzo dużo pracy i No i wiąże się to też z tym, że będziemy jednak potrzebowali pomocy innych osób i liczymy, że ludzie choćby nasze, angażując się w naszą zrzutkę, po prostu też poczują, że to jest tworzone tak naprawdę dla tych przyszłych pokoleń, dla tych dzieciaczków, którzy teraz zaczynają może przygodę z piłką, czy w Heiro, czy w szkole, czy gdzie indziej, czy na podwórku.
Na luzie.
No a niekoniecznie dla mnie, tak, bo mi to boisko, jeśli chodzi o mnie prywatnie, to no nie będzie chyba za dużo służyło, no bo ile ja jeszcze tam pogram w tą piłkę, <laughs> nie wiadomo.
Polemizowałbym.
<laughs> Nie wiadomo, różnie bywa, może jeszcze dużo gry przede mną, ale tak naprawdę patrzymy pod dzieciaczki, no bo chciałbym, naprawdę oko by się cieszyło, gdybym widział, że na tym obiekcie trenują sobie dzieci, obok powiedzmy dorośli rozgrywają sobie jakąś tam ligę amatorską, na beach soccerze jeszcze ktoś inny tam rywalizuje, jest plac zabaw, gdzie też dzieciaki się bawią.
<laughs>
No myślę, fajna sprawa, no. Lubię takie rzeczy tworzyć i mam nadzieję, że się uda.
Słupek tej zrzutki faktycznie rośnie cały czas, tych osób zainteresowanych przybywa i każdy z nich będzie uwzględniony, z tego co wiem, na specjalnej tablicy.
Każdemu na pewno chciałbym podziękować osobom, które wpłacą powyżej 100 zł. Już będziemy dziękować w sposób specjalny, bo będą umieszczeni na takiej specjalnej tablicy, można powiedzieć pamiątkowej. Powyżej 250 jeszcze dodatkowo dochodzą inne profity, między innymi koszulka taka okazjonalna. No dla nas każde wsparcie, nawet te kilka złotych to jest, tak jak mówisz, słupek wtedy rośnie, coś się dzieje, czujemy, że to jest potrzebne, że ludzie nam kibicują, żeby coś takiego stworzyć, bo tak naprawdę mówię, no nie będzie to służyło tylko Heiro czy mnie, bo mi osobiście, tak jak powiedziałem przed chwilą, nie, może niekoniecznie, bo raczej więcej problemów i wyzwania kolejne przede mną, ale po to jest to tworzone, żeby właśnie tutaj fajne miejsce powstało sportowe na mapie Rzeszowa.
Wracając do tematów czysto sportowych, w pierwszej lidze futsalu troszkę odjechały nam baraże, gdzie przez moment było bardzo blisko, już żyliśmy tą nadzieją, a tymczasem kilka spotkań, no i właśnie pierwsza liga pokazuje znowu swoją nieprzewidywalność, swoją brutalność zarazem. Jesteśmy na miejscu szóstym i zwycięstwem z Kamionką dajemy sobie odrobinę oddechu, bo zaczęliśmy z niepokojem patrzeć w dół tabeli.
Tak naprawdę to zwycięstwo było nam bardzo, bardzo potrzebne, bo sytuacja po tych trzech porażkach przy tak wyrównanej lidze zrobiła się troszeczkę napięta, bo tak jak mówisz, my nie tylko nie patrzyliśmy w górę tabeli, ale patrzyliśmy w dół, co tam się dzieje, bo przy takim układzie, jak jest w Ekstraklasie, mogło dojść w pewnym momencie do tego, że spada 5 drużyn z takiej ligi 12-zespołowej, to jest połowa ligi. Teraz już wiemy, że spadnie maksymalnie 4 zespoły, ponieważ z Ekstraklasy wycofała się Gatta Zduńska Wola, więc nie spadnie do nas jedna drużyna. No ale mimo wszystko 4 drużyny to jest dosyć dalej dużo. Ale po tym zwycięstwie ta przewaga wzrosła. No i może awans jeszcze nam nie grozi, ale będziemy walczyć do końca, żeby zakończyć ten sezon jak najlepszym wynikiem i może jeszcze jakoś złapać tam kontakt z Lublinem. Chociaż mówię, no sami troszeczkę sobie napsuliśmy ten wynik, zepsuliśmy ten wynik w tabeli i będzie ciężko pewnie dogonić rywali, ale będziemy grali o zwycięstwo w każdym kolejnym meczu.
Na początku sezonu media obiegła informacja: Sebastian Brodzki, zawodnik Heiro, później transfer do Strugu Tyczyn i następnie kierunek Klirex Chorzów. Teraz pojawia się Bartek Przybyło, kapitan futsalistów Heiro, zawodnik Heiro Rzeszów. Również transfer do Strugu Tyczyn. Czy mocniej gdzieś tam prezesowi serce nie zabiło, że a nuż widelec kolejny zawodnik, nie wiem, może Klirex, może coś innego, bo taka dziwna droga.
No zobaczymy, no. Każdemu zawodnikowi w moim klubie życzę jak najlepiej. Jak mu się potoczy kariera piłkarska czy życiowa, no życzę mu po prostu jak najlepiej i trudno też przewidzieć, co los napisze, jak to życie się potoczy. Co dalej sam nie wiem, bo tak naprawdę zawodnik pewnie więcej będzie wiedział. Mam nadzieję, że też tam jakieś swoje talenty pokaże piłkarskie, no bo do tej pory raczej chyba nie miał możliwości spróbować sił w okręgówce. Ma taką okazję. No, szkoda, że nie gra w Heiro, ale też oczywiście wyzwanie wyższe, bo wyższa liga, więc pewnie chciał spróbować. Jak ma na to czas, ma takie możliwości, niech próbuje. Oby się to nie odbiło jakoś na tej grze w naszym klubie. Mam nadzieję, że tylko to przysłuży się Bartkowi.
Za momencik odpali również trawa. Zawodnicy już praktycznie są w blokach startowych, żeby rozpocząć rundę rewanżową. Czeka Pstrągowa, która na pewno będzie chciała wyrównać rachunki za poprzednią rundę. To też będzie ciekawy okres dla waszego klubu. Wiadomo, że blisko, a zarazem daleko, być może również forma awansu.
No aż tak się pewnie nie zapędzamy myślami. Co do Pstrągowej, trudno powiedzieć, jaka tam sytuacja, jak to wszystko u nich przebiega. To, że wygraliśmy pierwszy mecz tak wysoko, wcale nie znaczy, że taki sam będzie rewanż. Obyśmy wygrali, ale może to całkowicie inaczej wyglądać i na pewno wiem, że przeciwnik też będzie na pewno zmobilizowany, bo poza tym to będzie pierwsze spotkanie po takiej długiej przerwie, więc sporo zagadek będzie w pierwszej kolejce, nie tylko w naszej drużynie i w Pstrągowej, ale we wszystkich chyba, myślę, klubach. Każdy już tak szczeka z niecierpliwością, jak to wszystko w lidze będzie wyglądało, bo to jakie się gra sparingi, jak to wygląda w sparingach, to tak naprawdę przy pierwszej kolejce rundy rewanżowej już nie będzie miało żadnego znaczenia.
Co ciekawe, wy jesteście cały czas otwarci na nowe talenty, nowych zawodników, którzy mogliby się pojawić w zespole A-klasy. No właśnie, czy tutaj selekcja w 100%, jeśli chodzi o osobę trenera, on ma sobie tych zawodników dobierać?
Poniekąd tak, chociaż odpowiedzialną osobą za piłkę nożną w naszym klubie jest Łukasz Latusek. I oczywiście z konsultacji z trenerem Piotrkiem Ożogiem, bo to on jest tutaj u nas odpowiedzialny za szkolenie. Oni sobie tam, powiedzmy, w tych kwestiach tak, współdziałają, decydują.
Współdziałają.
Oczywiście ja też konsultuję z nimi różne rzeczy, a po prostu u nas troszeczkę na innych zasadach funkcjonuje to wszystko w klubie. Każda osoba, która chce tu poważnie się zaangażować w klub, widzi, że ten projekt jest troszeczkę inaczej prowadzony i raczej bardziej tutaj działamy jak taka, można powiedzieć, większa rodzina i na takich zdrowych zasadach chciałbym, żeby to wszystko cały czas funkcjonowało. No i u nas trener ma spory zapas taki zaufania, ale też się wywiązuje z tego, nawet <laughs> nie ma się za bardzo czego przyczepić, bo i wyniki sportowe, i ogólnie styl prowadzenia drużyny nam odpowiada i mówię, no tak się uzupełniamy, myślę. My się staramy od strony tak, działaczy, zarządu, wszystko też tej drużynie zapewnić jak najlepsze możliwości, tak, treningu, czy rozgrywania spotkań, czy marketingowo, żeby ta otoczka jakaś fajnie była przygotowana i myślę, że to wszystko tak się zazębia w taką całość, tak.
Reasumując, no właśnie, za chwilę mamy taką nadzieję, nowy obiekt, nowa murawa, nowa nawierzchnia. Chłopaki swoim poziomem doszusują do tegoż właśnie stadionu. Mamy taką nadzieję, że docelowo to również przekształci się w coś jeszcze bardziej ciekawie wyglądającego.
Ten rozwój, ten progres cały czas wpisany jest w markę Heiro.
No ja jestem taką też osobą, że lubię nowe wyzwania. Wiadomo, że sam projekt tej stadionowej, no to nie jest tylko moje zadanie, bo to naprawdę wiele osób musi tutaj chcieć stworzyć coś takiego, bo bez tego oczywiście tego obiektu nie będzie. Natomiast ktoś musi to pociągnąć, ktoś musi jakby liderować temu projektowi, żeby cały czas była ta chęć stworzenia tego obiektu. Natomiast no, jest to jakby mus przy prowadzeniu drużyny, która ma się rozwijać akademia. Tutaj brakuje takiego miejsca sportowego właśnie w tej okolicy miasta i idealnie pasuje ta stadionowa, jakby wpisuje się w tereny sportowe, jeśli chodzi o lokalizację poszczególnych obiektów na terenie miasta. No i mam nadzieję, że uda się to wszystko zrealizować, ale pracy ja wiem, że to będzie nas kosztować mnóstwo, mnóstwo.
Panie prezesie, w takim razie tej realizacji celu, tej realizacji bardzo ambitnego planu życzymy z tego miejsca. Moim Państwa gościem prezes Heiro Rzeszów Łukasz Krawczyk. Bardzo gorąco dziękujemy.
Dziękuję.
No cóż, kolejne wydanie magazynu Heiro Rzeszów, Heiro TV. Za miesiąc bądźcie razem z nami.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na www.heiro.pl. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. www.heiro.pl. Bądź pewny, czym pakujesz.